Zostań i zobacz dziś, jak nieprofesjonalnie przeprowadzona naprawa może doprowadzić do wyniku negatywnego na badaniu, ale także niebezpieczeństwa na drodze. Tutaj były wymieniane sprężyny tylne, opadł w międzyczasie drążek stabilizatora, położył się na przewodach hamulcowych, przeciera przewody hamulcowe, no i wynik badania oczywiście negatywny, ale to też jest niebezpieczne, bo w jakimś tam skrajnym przypadku mogłoby grozić całkiem zerwaniem tych przewodów, trzeba to poprawić, więc dzisiaj klient nie dostanie przedłużenia terminu badania, musi wrócić do tego warsztatu, który mu taki numer wywinął, poprawić i wrócić do mnie. Na drugi dzień przyjeżdża, spisuje nowy przebieg, wchodzę pod samochód, sprawdzam, co jest, drążek ustawiony prawidłowo, poziomo, a z kolei stabilizatory, łączniki stabilizatora pionowo i tak powinno być, przewód nigdzie nie dotyka. Zakończymy badanie wynikiem pozytywnym i widzimy się za rok, wszyscy są zadowoleni.